Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę 28 lipca, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Paź Buław. A więc taka młoda energia z żywiołu ognia, zdradzająca entuzjazm, taką chęć poznawania, ale też poznająca właściwie teraz świadomość, czy mająca świadomość swoich sił, swoich umiejętności. Owszem, może jeszcze nie jest to dojrzała energia, może ten potencjał jest jeszcze niewykorzystany, natomiast dajmy sobie szansę dzisiaj właśnie, żeby zgłębiać te nowe pomysły, żeby angażować właśnie w swój optymizm. Niekoniecznie musimy patrzeć przez różowe okulary, ale to wcale też nie oznacza, że mamy cały czas doszukiwać się tylko i wyłącznie tych negatywnych aspektów. Dlatego Paź Buław naprawdę przypomina, żeby wykorzystać ten potencjał. On może mieć, czy możemy dzisiaj odczuwać nawet nadmiar tych chęci, tych możliwości, pomysłów. Dlatego warto jakby sobie to uporządkować i zawsze koncentrować się na tym, co jest dla Ciebie najważniejsze. To działanie będzie kluczowe. Pamiętajmy, jesteśmy w żywiole ognia, a w żywiole ognia chodzi o działanie. I to nie, bo można działać na 15 frontach, tylko że niczego się nie zrobi dobrze albo niczego się nie doprowadzi do końca i będzie to trwało dużo dłużej. Natomiast w energii pazia buław chodzi o to, żeby skoncentrować swoją energię do działania. Dzięki temu na przykład, jeżeli chcemy coś zakończyć, chcemy rozpocząć coś nowego, to to jest naprawdę świetny moment na to, szczególnie jeżeli ukierunkujemy swoje działanie, jeżeli nie będziemy rozmieniać się na drobne. Oczywiście w wyzwaniu może nas trawić taki gniew wewnętrzny, że coś się nie udaje, albo taka porywczość nawet. Więc zwracajmy uwagę, czy kontrolujemy poziom temperatury, bo w przeciwnym razie wszystko może stanąć w ogniu. My jesteśmy w talii Intuitive Tarot. Ja zaraz spróbuję ją tutaj pokazać. Tak wygląda. W tym przypadku jest to kobieta. Piękna. I oczywiście ja w ogóle często już jakiś czas temu jakby zapoznałam się z taką ideą, że pazie w tarocie to posłańcy, czyli jakieś wiadomości, które możemy otrzymywać, tak? Ale też posiadają, czy energia pazia posiada taką swobodę pomiędzy poruszania się między światem zewnętrznym a duchowym. I tak na przykład w tej talii autorka nawiązuje do mitu Persefony, która została porwana przez Hadesa i w momencie, kiedy zjadła owoc granatu, który jej podarował, pomimo że zdawała sobie sprawę, że to już będzie To już będzie ten moment, w którym będzie musiała zostać tam i tak się zdecydowała. Więc to jest właśnie to podejmowanie ryzyka, podejmowanie wyzwania, nazwijmy to w ten sposób. I oczywiście może się to wiązać na przykład z odwagą i taką siłą kreatywną, naprawdę, bo to żywioł ognia tak działa, ale też wykorzystuje swoją intuicję, wykorzystuje swoje umiejętności do tego, aby błyskawicznie przeanalizować sytuację, czy ocenić sytuację, czy ocenić postać kogoś, tak? W sensie będziemy oceniać, jak ktoś, chociaż często mówimy, że nie oceniamy ludzi, nieprawda, wszyscy ich oceniamy, więc naprawdę warto dzisiaj podejść do tego w taki sposób. I oczywiście to wcale nie oznacza, że teraz, jeżeli coś, często mamy za sobą takie przeświadczenie, no nic mi się nie udawało, no nic mi nie szło, nie wyglądało to tak, jak powinno, więc teraz jakby nie chce nam się zabrać do tego, ale naprawdę warto poświęcić temu uwagę. Natomiast unikajmy tego, co powiedziałam wcześniej, czyli tego, co jest w wyzwaniu, tej porywczości, gniewu takiego w działaniu, tak? Bo to może nam tylko przeszkodzić i ta chroniczna, czy ta złość może się przerodzić właśnie w taką chroniczną złość, gdzie nieustannie będziemy tak działać, a w rezultacie będziemy zgorzkniali, tak? Ale to jest też tak zwana zasłona dymna przed na przykład strachem, który nas paraliżuje, więc zdajmy sobie sprawę, czy przypadkiem właśnie tak nie jest. Przynajmniej warto by to wziąć pod uwagę. W przeciwnym razie sparaliżuje nas niemożność odcięcia się od tego, co nas blokuje, co nas paraliżuje. Wykorzystajmy tą energię ognia, tą młodą energię żywiołu ognia do działania właśnie po to, żeby przetestować nowe możliwości. Wczoraj była mowa zupełnie o czym innym, niekoniecznie był czas na testowanie nowych działań. Dziś bardziej na zapisywanie je do notesu i zbieranie. Dziś jest właśnie moment, żeby być może przetestować jedną z nich. Spróbujmy. Na pewno będziemy mieli, w najgorszym przypadku stwierdzimy, ok, to jest nie dla nas, ale wtedy nie będzie zgadywania, tak? To będzie po prostu testowanie. I pamiętajmy, jeżeli dopadnie nas porażka, nie dajmy się tej złej energii. Porażki nas zawsze czegoś uczą. Nie wierzę w ludzi, którzy twierdzą, że całe życie mieli, całe ich życie to jedno wielkie pasmo sukcesów. To jest niemożliwe. To właśnie dzięki porażkom podnosimy się i uczymy się czegoś nowego i być może nauczymy się kontrolować ten poziom temperatury. I dzięki temu będzie nam o wiele łatwiej ukierunkowywać tą energię dokładnie tam, gdzie chcemy. Trzymajcie się, pa!